Cześć, witam. Bierzemy się dalej za Fadromę. Jak widzicie, wylądowała w bardzo, bardzo znajomym Wam miejscu. I znowu Łukasz czuje takie déjà vu, jakby to kiedyś już było. Mamy połowę czerwca i tak naprawdę to powinienem się już brać za te wozy, za te tam schowane. Ale no, sami wiecie, jaka jest sytuacja. I wypadałoby najpierw skończyć pierwszą robotę, a następnie brać się za drugą. Tak więc zaraz bierzemy się za rozbieranie tutaj skrzyni biegów tego przedniego mostu i tak dalej. Ale zanim do tego przejdziemy, jeszcze wspomnę krótko o jednym materiale, który jest na serwisie YouTube. Jest to wywiad ze mną oraz prezentacja moich ciągników kierowców, dwóch siedemsetek, na kanale Autocentrum. Podaję link w opisie. Wpadnijcie, zobaczcie, jak to wypadło. Zobaczycie też mnie. I zachęcam do oglądania. Dobra, jeszcze też krótko może o dużym wozie, bo jako że zbliża się termin żniw, znaczy no sezon żniwny. Zanim jednak dokonam prezentacji tego kombajnu, zanim coś o nim powiem, ponieważ czeka mnie wyjęcie silnika z tego kombajnu, dlatego że w zeszłym roku, na sam koniec sezonu, jak już zjeżdżałem z ostatniego pola do domu, poszła mi woda na wał. Poszła woda do miski olejowej, lekko silnik się przytarł na wale, no i niestety ciśnienie poleciało, tak więc tam jest jakiś bałagan. A co do tego, o co chodzi tutaj z tym silnikiem, w tym kombajnie i tak dalej, to już będę mówił na bieżąco, jak przejdziemy do tego tematu. Ale teraz gasimy już fadromę, wypuszczamy olej ze skrzyni i zaglądamy do skrzyni. Olej ze skrzyni już wypuszczamy. Olej, jaki tu jest zastosowany, to jest Boxol 26 dla ciekawych. I powiem jeszcze pokrótce, co ja już dokonałem od czasu publikacji ostatniego materiału. Ściągałem pokrywę skrzyni biegów i tutaj w tej części znajdują się przełożenia mechaniczne, wszelkie wałki, zębatki i tak dalej. A tutaj prawdopodobnie pod tą częścią taką blaszaną znajduje się część ze skoszami i sprzęgłami hydraulicznymi. Po zdjęciu tej pokrywy sprawdzałem, tutaj znajdują się kanały doprowadzające olej, a tu pod pokrywą znajdują się w tym miejscu rozdzielacze. I sprawdzałem, podając powietrze ze sprężarki, czy występuje szczelność na tych sprzęgłach, czy też nie. Dmuchając po kolei w te kanały właśnie, na jednym kanale wyszło, że powietrze bez problemu przelatuje do środka skrzyni, do wnętrza, nie zaciska się żadne sprzęgło, ponieważ też przy zaciskaniu tutaj obracałem sobie wałem i widziałem, kiedy się załącza, co się zaciska i które przełożenia są sprytne, że tak to nazwę.
A właśnie jedno, jedyne sprzęgło się tam nie zaciska, powietrze swobodnie dostaje się do wnętrza skrzyni i po prostu tam występuje jakaś nieszczelność. Kilka osób już pisało pod ostatnim materiałem, że prawdopodobnie mam ukręcony wałek od tego szybkiego przełożenia, bo to jest właśnie najczęstszy objaw tego, że jego nie ma po prostu. Tak więc ściągamy tą pokrywę, bo też dziękuję właśnie za podpowiedzi, że można to prawdopodobnie zrobić z tego miejsca, nie wyjmując tejże skrzyni. Dobra, łapię za klucze i kręcę. I tak jak widać, pokrywa już zdemontowana. Wygląda to tutaj wszystko bardzo ładnie, bez dwóch zdań. Tak jak widzicie, musiałem jeszcze zdemontować wał napędowy, bo nie mogłem po prostu zdjąć tej blachy od dołu zasłaniającej te kosze. I co udało mi się już zdiagnozować? Że jeden z koszy, i akurat, no szczęście w nieszczęściu, że jest to ten na dole, bardzo mocno się rusza. Te pozostałe luzu nie mają nic. Ten jeden bardzo się rusza, tak jak o widzicie. Czyli coś jest tutaj grane. Zaraz jeszcze podam ciśnienie od góry do rozdzielacza i sprawdzę dla pewności. Kosz zdemontowany. I co się tutaj wydarzyło? Już pokazuję, bo pacjent jest na stole. Takim tu szybkim, prowizorycznym rozmontowałem cały ten kosz. Co do tarczek, nie mam żadnych zastrzeżeń. Są fajne, białe, grube, nacięcia są głębokie, nie są spalone, nic im nie jest. Tak więc mycie i z powrotem do boju. Tutaj właśnie przyczyna niedziałania tego przełożenia już jest znana. Proszę bardzo. Nie ma jednego z pierścieni uszczelniających na koszu. A dlaczego nie ma? A już pokazuję. Idziemy do skrzyni. Zobaczcie. Wałek, na którym wspiera się kosz, tak jak było widać wcześniej, ma luz. Ma bardzo duży luz na łożysku stożkowym. Przód, tył, góra, dół. I dlaczego tak się wydarzyło? Nie wiem. Prawdopodobnie z drugiej strony skrzyni jest dekielek i albo poluźniła się nakrętka, albo coś musiało się innego tam stać, ale Zaraz rozbierzemy, zobaczymy. Jeszcze teraz należy zdjąć tą całą oprawę i zweryfikować, czy ona nadaje się do dalszego użytku, bo jeżeli kosz ruszał się luźno w tej obudowie, latał po prostu, to prawdopodobnie ta obudowa razem z koszem będą do wyrzucenia, ale to rozkręcę, przyłożę jedno do drugiego i zobaczę, co się będzie działo, bo tutaj trzeba to precyzyjnie złożyć, żeby była jak największa szczelność na tych pierścieniach. I jesteśmy już z tyłu skrzyni. Jednak błąd nie ma tu żadnej nakrętki kontrującej, dociskowej, ani nic do regulacji luzu, tylko po prostu dekielek dociska nam to łożysko kulkowe i podkładkami dystansowymi reguluje się docisk tamtego łożyska stożkowego poprzez naciskanie na ścianę tego łożyska kulkowego i dosuwając je w tamtą stronę razem z wałkiem. A jeszcze taka była tutaj sytuacja, że żeby odkręcić tutaj tą śrubę, musiałem odkręcać całą tutaj pokrywkę do przystawki załączania tylnego napędu, bo inaczej nie szło wyjąć tutaj śruby i nie szło zdjąć tego dekielka. No normalnie trochę mnie to rozwaliło, no ale co zrobić? Ja się teraz mogę <laughs> oficjalnie spytać, kto to tak wymyślił, żeby odkręcić jeden dekielek, trzeba zdjąć drugi. Ale to tak mówiąc żartem. Czyli trzeba będzie wyjąć kilka tych przekładek, jest tu ich kilka sztuk, i docisnąć tam to łożysko. Jeszcze popatrzę, poruszam, zobaczę, co tu się stało, że ten luz taki powstał, ale tutaj na pierwszy rzut oka nic takiego tutaj nie widać poważnego, aby wskazywało na powstanie tego luzu na tych łożyskach. Zobaczę, poruszam jeszcze tym kulkowym, czy ono nie jest wypracowane, czy coś w tym stylu. I oprawa wyjęta ze skrzyni. I tak jak się spodziewałem, jest zbyt mocno zużyta. Luz zrobił swoje. Zobaczcie. Wydarte rowy. Wytarta jest bardzo mocno i to po złożeniu nowych pierścieni nie będzie miało prawa jechać. Nic tego. Tu trzeba drugi kosz, drugą oprawę. To jest ta sama sytuacja, co w naszych Ursusach ze wzmacniaczami momentu i tego typu sprzęgłami. Dobra, skrzynię biegów już mamy ustaloną. Wiem, co tam się dzieje, będę organizował części. Biorę się za demontaż tego koła i zwolnicy.
I zwolnica zdemontowana. Nie wygląda to za dobrze, a wygląda to wręcz tragicznie, bo była tutaj bardzo długo, bardzo dużo czasu woda. Wszystko jest skorodowane. Ja jeszcze puściłem to w ruch, to się wszystko tak z tym olejem wymieszało, wybełtało. I na symeringach ze starości, o tutaj widać, popękały, pospadały sprężynki, przerdzewiały najprawdopodobniej i dlatego ta woda tu się dostawała. Choć nie jestem do końca przekonany, żeby ta woda tu się przez tą zwolnicę, przez ten symering dostawała. No trudno. Tak to wygląda. Idziemy jeszcze do elementów zwolnicy, które mam już na zewnątrz, na palecie przygotowane do czyszczenia. I tak oto prezentują się te elementy zwolnicy. Wszystko jest skorodowane, na szczęście tak powierzchniowo. Nie jest to jakaś głęboka rdza, głębokie wżery. I takie elementy jak zębatki będą dalej pracować. Im tutaj się nic nie wydarzyło, moim zdaniem. No, piękny tawot. Stała ta, o, tak jak widać, stała ta fadroma gdzieś długo. No i gdzieś dostała ta zwolnica wody. No niestety. Tutaj reszta elementów to jest wszystko w tym kicie. No wiadomo, no łożyska wylatują, to od razu jest pewne, że wszystkie robią odjazd, ale elementy główne pozostają dalej te same. No tak jak i tutaj, patrzcie, bieżnia. O, nawet trochę się jeszcze świeci. Nie, ale to już widać, że to jest amen. Nie ma o czym tutaj dyskutować. Trzeba to wszystko wymyć i tak jak mówię, wszystkie łożyska odjazd, a reszta podzespołów dalej będzie pracować bez zarzutu. Nie jest to nawet zużyte za bardzo. Ona musiała długo stać, to jest 100% pewne. Bez dwóch zdań. I dobra. Wszystko jest jasne, co się dzieje. Mamy już przyczyny wycieku ze zwolnicy. Mamy już przyczynę, dlaczego nie działa jedno z najszybszych przełożeń.
I właśnie dlatego Łukaszowi jest potrzebna fadroma, bo to jest częsta, częsta awaria w tych ciągnikach z turem, przy dziesiątkach, ale tutaj akurat od 10 lat, jak to już użytkuję, jeszcze nigdy nie miałem z tym do czynienia. Tak jak widzicie, to jest wszystko razem pomalowane. Nigdy mi się to jeszcze nie zdarzyło. To jest pierwszy raz, ale widać, że już to pracowało, było nadpęknięte. I tak tutaj to się skończyło. Dobrze, że u kolegi właśnie na budowie obsypywałem mu fundamenty, tą piwnicę. Obsypywałem wykop i tak to się skończyło. Mi się zdarzyło jeszcze dwukrotnie, tak jak opowiadałem na materiale z turem, dwukrotnie wyłamać tutaj ją na wsporniku. Jest to wzmocnione, wspawane, ale żeby jeszcze ścięło czop, no to pierwszy taki przypadek. Tak więc nadprogramowa awaria. Zapomniałem jeszcze wspomnieć, że już na zapasie od dawna czekała oryginalna komunistyczna część, czyli ten sworzeń, czop. Bardzo, bardzo długo czekał na swoją kolej, tak jak widać. To jest jeszcze głęboka komuna i prawdopodobnie to będzie najlepsza. A tutaj czekam nadal na części. Jak tylko wszystko dojdzie, to już zostanie tylko złożyć. No i zrobić łychę. A co do łychy, to już w następnym materiale. Tak więc pozdrawiam wszystkich. Cześć.